Punkt trzeci. Zbudowanie skryptów określających przemieszczanie duszka. Zanim przejdziemy do budowania skryptów, musimy jeszcze tutaj zmienić nazwę naszego tła na labirynt jeden. Tak, labirynt jeden. Widzimy, że na miniaturce pojawiła się ta nazwa. Teraz możemy przejść do naszej miniaturki duszka, ponieważ dla tej postaci będziemy budować skrypty i przechodzimy do zakładki skrypty. Tutaj rozpoczniemy od kategorii zdarzenia oraz bloku startowego, czyli kiedy kliknięto zieloną flagę. Następnie ustawiamy naszą postać na początku labiryntu. Jeżeli jest konieczność zmiany kierunku, możemy to zrobić tutaj, klikając w literkę I na miniaturce i mamy tutaj kierunek. W tym momencie jest dziewięćdziesiąt stopni. Chwytamy myszką tutaj pokrętło, zmieniamy na sto osiemdziesiąt. Jest. Klikamy teraz powrót. I następnie z kategorii ruch wybierzemy blok idź do X Y. Jest to blok, który tutaj, w którym podajemy współrzędne aktualne naszej postaci, bądź te, które mają być na początku. Widzimy, że każda postać, każdy duszek tutaj ma swoje współrzędne X oraz Y. Gdy zmienię pozycję i jeszcze raz wstawię ten blok, te współrzędne też się zmieniają. Można oczywiście wpisywać tutaj ręcznie, ale łatwiej jest wybrać położenie, wstawić blok i te współrzędne się zgadzają. Następnie z kategorii wygląd wstawiamy blok zmień tło i tutaj z dostępnej listy mamy labirynt jeden. To jest nasza nazwa tła, tą co użyliśmy wcześniej, tak? Labirynt jeden. Następnie wybierzemy z kategorii kontrola zatrzymaj ten skrypt, czyli zatrzymaj ten skrypt. Zaprezentuję działanie tego całego skryptu. Otóż nawet gdy nasza postać będzie w innym miejscu i uruchomimy program na nowo, zostaje wykonany właśnie ten fragment, który określa pozycję startową naszej postaci i zmienia labirynt na tło pierwsze, tak?